Zagramy nietypowo we wtorek, bardzo krótka przerwa po długiej podróży z Niepołomic, na szczęście szczęśliwej podróży. Górnik Łęczna na pewno nie jest traktowany jak Beniaminek, ponieważ ma bardzo solidny skład doświadczonych zawodników, którzy grali na poziomie pierwszoligowym i ekstraklasowym, dlatego jest wysoko w tabeli, to też nie jest przypadek, drużyna do bólu skuteczna, solidna, konsekwentna w działaniu. Czeka nas trudny mecz, ale mam nadzieję, że w końcu uda nam się przełamać passę i wygrać spotkanie u siebie.
Wrócił Wiktor Biedrzycki na jeden mecz, teraz wypada z powodu czwartej żółtej kartki. To chyba będzie spore osłabienie.
Tak, zgadza się. Myślę, że ta kartka była niepotrzebna, złapana w głupi sposób. Wiktor jest naszym podstawowym zawodnikiem, na którego bardzo liczymy i na pewno jest to osłabienie, natomiast już graliśmy w meczach bez niego, też sobie poradziliśmy i wystawimy innego zawodnika, który musi go godnie zastąpić.
Jak trzeba zagrać, żeby zapunktować po tak krótkim okresie regeneracji? Ostatnio wygraliśmy w Kielcach, potem z Jastrzębiem po 3 dniach nie było doskonale. Jak trzeba zagrać, żeby we wtorek zgarnąć punkty?
W naszym przypadku to już nie chodzi o koncepcję, strategię, taktykę, tak naprawdę chodzi o skuteczność. Tak? Nie stwarzamy może zbyt wielu sytuacji, różnie, raz więcej, raz mniej, natomiast u nas wszystko się rozwija o to. Jeżeli strzelimy bramkę, to jest duża szansa na ten, że ten mecz wygramy i wychodzimy z takim nastawieniem, że musimy zdobyć bramkę, tak jak w Niepołomicach, jak w Kielcach, dlatego wtedy gra się zdecydowanie łatwiej. Drużyna jest podbudowana bardzo po zwycięstwie w Niepołomicach. My tak mamy, że w momencie, gdzie już nikt na nas nie liczy, wtedy wygrywamy mecze, natomiast przegrywamy albo remisujemy mecze, które są w naszym zasięgu i tego szkoda. Natomiast zostały 3 mecze do końca, chcemy zdobyć jak najwięcej punktów. Pierwsza przeszkoda jest we wtorek, potem daleki wyjazd do Legnicy i mecz z Niecieczą. Nastawiamy się pozytywnie, optymistycznie i zobaczymy, co z tego wyniknie.